Choroby neurologiczne to nie tylko padaczka czy migrena. Neurolog leczy także stwardnienie rozsiane, chorobę Parkinsona, chorobę Alzheimera, zespoły bólowe kręgosłupa czy choroby naczyniowe mózgu. Do neurologa często zgłaszają się pacjenci po udarach, obciążeni kardiologicznie, często z objawami takimi jak zawroty głowy, bóle ciała, parestezje, bóle głowy, zaburzenia mowy różnego typu. Dlatego zapraszamy do nas, jeżeli u Państwa albo u kogoś z Państwa rodziny takie objawy występują. Ostatnio trafił do nas pacjent, który skarżył się na zawroty głowy o nagłym początku, które wystąpiły w jednej chwili po obudzeniu. Dodatkowo zgłaszał takie objawy jak szum w jednym uchu z takim uczuciem tętnienia w tym uchu, przepełnienia w tym uchu. Miał nudności, wymiotował. W badaniu stwierdzało się u niego oczopląs. U tego pacjenta rozpoznaliśmy chorobę Meniere`a. Choroba Meniere`a jest to choroba, która dotyczy błędnika. Polega ona na nagromadzeniu się płynu w błędniku, co daje objawy takie, jak zgłaszał nasz pacjent. Nie ma jednoznacznego testu, który w 100% potwierdzi chorobę Meniere`a. Często dlatego wskazana jest konsultacja neurologa bądź laryngologa. Lekarz wysyła pacjenta wtedy na badania np. obrazowe, tomografię bądź rezonans. Laryngolodzy przeprowadzają badanie słuchu, badanie układu równowagi. Kiedy mamy już postawioną diagnozę, lekarz włącza leczenie. Leki głównie odwadniające albo betahistynę, co ma na celu zmniejszyć objawy.